Już za chwilę Black Friday, ale nasze skrzynki mailowe i telefony już zasypywane są super promocjami z okazji Czarnego Piątku, weekendu czy nawet całych tygodni. Musimy jednak pamiętać, że czasami nie są to wcale takie dobre okazje, jak próbują nam wmówić sprzedawcy i wszechobecne reklamy.
Ja osobiście zachęcam konsumentów, aby przed skorzystaniem z tych tak zwanych wielkich promocji, wielkich wyprzedaży poobserwowali wcześniej, ile faktycznie kosztował dany produkt, czy rzeczywiście ta promocja jest dla nas korzystna, a nie tylko minimalna, jakby czasami sugerowały reklamy i informacje zamieszczone na stronach internetowych, bo najczęściej korzystamy z tego typu form promocji, ale i w sklepach stacjonarnych.
Warto też pamiętać o przepisach, które obowiązują od 1 stycznia, które zobowiązują sprzedawców do czytelnej informacji, jaka cena obowiązywała w ciągu 30 ostatnich dni i jaka jest aktualna promocja.
Bardzo dużo skarg, które napływają po okresie tych promocji, czarnych piątków, sobót, niedzieli, wynika właśnie z pewnych nieuczciwych praktyk, które stosują przedsiębiorcy, jeśli chodzi o sprzęt elektroniczny. Bo zdarza się tak, że one są objęte największą promocją, bo często są bardzo wartościowe. I wówczas po zakończeniu tego okresu promocji przychodzą informacje do konsumentów, że dany produkt jest na przykład niedostępny w magazynie. Albo była informacja małym drukiem, że do wyczerpania zapasów magazynowych. I wówczas konsumenci zostają postawieni przed takim faktem, że albo otrzymują zwrot tych przedpłaconych środków w tej promocyjnej cenie, albo będą oczekiwali, aż dany produkt będzie ponownie dostępny.
A często, kiedy jest ponownie dostępny, znajduje się on w cenie sprzed promocji, a kiedy konsument nie jest zainteresowany, przedsiębiorcy oferują zwrot pieniędzy.
Dla konsumentów jest to oczywiście niesatysfakcjonujące i według mnie mają prawo domagać się wydania produktu w takiej cenie, jaka obowiązywała w chwili zawierania umowy. Przypomnę jeszcze, że konsumenci czasami są też stawiani w takiej sytuacji, kiedy towar, który dotarł do konsumentów, jest uszkodzony, wadliwy, czyli krótko mówiąc niezgodny z umową, albo inny, bo czasami się zdarza tak, że przychodzi też jeszcze inny. I otrzymuje od przedsiębiorcy informację, że reklamacja co prawda jest uwzględniona, ale konsument nie otrzyma nowego, zgodnego z umową produktu, tylko zwrot pieniędzy w tej właśnie promocyjnej, obniżonej cenie. Jest to też niekorzystne i niesatysfakcjonujące najczęściej dla konsumentów, dlatego zgodnie z obowiązującymi przepisami ustawy o prawach konsumenta, konsument ma prawo domagać się wymiany produktu na taki, który był zgodny z umową i w cenie, która obowiązywała w chwili zawarcia umowy.
Więcej informacji na temat praw konsumenta można znaleźć na stronie prawakonsumenta.uokik.gov.pl lub można się zgłosić do Powiatowego Rzecznika Praw Konsumenta, który przyjmuje mieszkańców w hotelu Centrum przy ulicy Katedralnej 12 w pokoju 106.